Jak to pięknie wygląda. Wieczorem byłoby ładnie. No Dominika, powiedz, jak było na pizzy.
Super, bardzo dobra pizza we Fregacie, polecam.
No, dzisiaj jestem z moją kochaną Dominisią. No i jesteśmy sobie, przysz-, przyszłyśmy na fontanny pogapić się. Wypiłyśmy aperolka bez nóżki, bo nóżka miała być w kieliszku. Ale nie dali nam nóżki. Ładnie wygląda, jak jest podane z taką nóżką. No i sobie się delektujemy teraz fontanną. Gołąbie sobie chodzą. I tu będzie mój dzisiejszy gość na vlogu. <laughs>
No naprawdę, w porównaniu do mojego, powiem ci, to u mnie to w ogóle chyba kolorów nie widać. No u mnie jest tak, to nie jest źle, ale w porównaniu do ciebie, o tutaj na, o no tu masz takie, nie wiem, takie jakby to było na żywo, a ja mam takie, widać, że to jest zdjęcie po prostu.
No. Bardziej żywe, nie? No. Zaraz wyjdziemy, no. Tak, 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 Nynuśku. Nynuśku, kto się tak cieszy? Kto się tak cieszy? A ty. No. Dzisiaj akurat zrobiłam sobie chłodzący, fajny koktajl, właściwie taki shake.
Tak właśnie wygląda. Truskawki, mleko i kilka kostek lodu. Myślę, że będzie bombowo, bardzo smakowało. Nadal jest gęsty, dlatego chyba doleję jeszcze trochę albo mleka, albo nie wiem, może wody. Czy to będzie smaczne wtedy? Nie wiem. <laughs> Ale na pewno teraz jest bardzo smaczne. Więc świeżutkie truskawki prosto z ogródka. Rewelacja. Mam jeszcze kwiatuszki, które parę dni w sumie u mnie stoją. Ale takie piękne kwiatuchy dostałam od taty. No nie spodziewałam się, że tak będą mi się podobały. Poprzycinałam je i one ogólnie mają tak fajne długości, że tu bukiecik taki piękny się tworzy. Także no, rewelacja. Piękne łabądki. Jakie śliczne. Piękne. Piękne łabądki.
Nie aż tak super.
Takie malutkie.
Nie chcę straszyć.
Ale szare są. Wysokie już dosyć, już takie wysokie, duże już dosyć, ale jeszcze szare, malusie. Tu jest tata, tu jest mama chyba.
A ich ile tam jest? Pięć? Więcej.
O, ślicznie.
Mhm. Pewnie mięciusie są, co?
No na pewno. Puszyste.
Trzeba byłoby lepiej złapać ich zdjęcia.
Chłodnie, bo chmura jaka idzie. Zaraz zajdzie.
Gdzie ta kaczka? Tu. Uciekła mi. Jest.